Umiłowani w Chrystusie, miesiąc maj rozpoczynamy świętem apostołów Filipa i Jakuba, tych apostołów, których wybrał sobie sam Pan Jezus, ażeby głosili prawdę o Nim, ażeby głosili Ewangelię i za tę Ewangelię w końcu zginęli. I ta wiara, którą mieli apostołowie, i ta determinacja wynikała z ich wiary Jezusa Chrystusa jako Pana Boga. W Ewangelii Świętego Jana, którą na dzisiejsze święto czytamy, jest powiedziane wyraźnie, Pan Jezus przyznaje wyraźnie się do bóstwa. Mówi, że kto widzi Jego, widzi i Ojca, że są jednością z, z Bogiem Ojcem i że On, Pan Jezus jest w Bogu Ojca, Bóg Ojciec jest w Synu Bożym, w, w Panu Jezusie. Tak więc jest to bardzo dobitne i wyraźne przyznanie Pana Jezusa, ogłoszenie przez Niego Jego bóstwa. Ta prawda była tak trudna do zaakceptowania, że Pan Jezus przyszedł na świat, ażeby pouczać krok po kroku wybrane przez siebie, powołane przez siebie dusze, zaczynając od Maryi i Józefa, później w czasie działalności publicznej przez apostołów, którym jako pierwszym zdradzał największe tajemnice wiary, największą tajemnicę wiarą, jaką, wiary, jaką jest tajemnica Trójcy Przenajświętszej. I to jest podstawa wiary chrześcijańskiej, to jest podstawa Nowego Testamentu, jest to podstawa objawienia Bożego. Dlatego Stary Testament był tak niedoskonały, że ludzie jeszcze mieli bardzo, bardzo jasną wiedzę na temat tego, kim jest Pan Bóg. Wiedzieli, że On jest jeden. Widzieli to Żydzi starotestamentalni od czasów praojców, gdy objawił się Pan Bóg Abrahamowi, wcześniej jeszcze Noemu. Ale, ale wiedza o tym, kim jest Pan Bóg, jak wygląda Jego, że tak powiem, życie wewnętrzne, że są trzy osoby Trójcy Przenajświętszej, była to tak wielka tajemnica, że trzeba było, Pan Bóg sam pofatygował się z nieba, żeby ogłosić tę wielką tajemnicę, tę ostateczną prawdę o sobie. I dlatego Pan Jezus, druga osoba Trójcy Przenajświętszej stała się człowiekiem, żebyśmy poznali Trójcę Przenajświętszą, żebyśmy poznali Syna Bożego i poznali również Ducha Świętego. Od tej pory zatem jest nasz, nasza wiara jest pełna i ostateczna. Wiemy na temat Pana Boga to, co wie, wiedzieć, wiedzieć powinniśmy. Ta wielka tajemnica jest, jest nam objawiona i nie będzie żadnej innej tajemnicy, nie będzie żadnej, żadnego innego testamentu niż Nowy Testament w Jezusie Chrystusie, który jest ostateczny i gdzie objawienie dokonało się całkowicie. Oczywiście stopień poznania Pana Boga zawsze może się zwiększać i jeżeli ktoś będzie zbawiony, to jego wiedza na temat Pana Boga będzie w niebie większa. Niemniej jednak te największe tajemnice zostały nam już przekazane. Tak więc wcielenie Syna Bożego jest ściśle, jest możliwe, można by, by rzec, głównie dlatego, że istnieje Trójca Przenajświętsza. I stąd też szczególny, e, szczególna pozycja i rola Najświętszej Maryi Pannie w tym dziele zbawczym, bo tylko i wyłącznie jeżeli Chrystus jest Bogiem, może być ona Matką Bożą, może ona współdziałać, współdziałać doskonale w dziele zbawczym, dać ciało i krew Chrystusowi w swoim, w swoim łonie. Inaczej, jeżeli nie ma Trójcy Przenajświętszej, nie ma też prawdziwego nabożeństwa Maryi, nie ma też prawdziwej maryjności, która jest, mm, która jest oparta na prawdziwym wierze w Trójcę Przenajświętszą. Jeżeli Chrystus jest Bogiem, to Żydzi mogli zabić Go jako, e, mogli Go zabić. Można o Nim rzec, o, o Nim rzec, że, że umarł jako osoba, ponieważ Chrystus miał osobę boską, dlatego można to, można tak rzec. Oczywiście nie w wieczności, gdzie Pan Bóg jest nieśmiertelny, ale że osoba Chrystusa to jest głównie osoba, osoba boska, bo to jest osoba boska, dlatego właśnie jest możliwa, możliwe było, że Żydzi zabili Chrystusa. Jest możliwe ten wielki paradoks, ten, ta wielka tajemnica, że Maryja jest prawdziwie Matką Bożą. I stąd też jej szczególna rola, dlatego że Bóg przyjął człowieczeństwo i w jakimś sensie działa również, że, że, w pewnym, że, że działa również jako, jako człowiek, dlatego Maryja może, może mieć taką ścisłe, taki ścisłe, ścisły związek z Panem Bogiem, dlatego że Duch Święty ją przenika i kieruje wszystkimi jej poczynaniami w każdym, każdym jej krokiem. Ona, która stała się Matką Bożą, stała się również doskonałą współpracowniczką, pośredniczką łask, współodkupicielką nawet, bo jej rola w, w odkupieniu ludzkości jest szczególna, jest większa i wyższa niż każdego człowieka. Oczywiście nie jest to taka sama rola jak Pana Jezusa, który jako jedyny jest w stanie zgładzić grzech i od, odpokutować go, zadośćuczynić go Bogu Ojcu, ale jej rola w jej współdziałaniu w tym dziele jest, jest szczególna. Dlatego też mamy ogromną i wielką łaskę i przywilej, że możemy nazywać Najświętszą Marię Panną, Pannę, Królową tej ziemi, naszej ojczyzny, Królową Polski, Królową Korony Polski. Od samego e, już średniowiecza czczono Maryję jako panią, jako panią tej ziemi. Tu w kościele Świętej Katarzyny w Krakowie jest fresk Najświętszej Maryi Panny, gdzie e, najwcześniej zaczęto mm, oddawać Maryi hołd jako królowej Polski, ale wiemy, że najpełniej to dokonało się to w szesnastym i w siedemnastym wieku, kiedy to Maryja zaczęła być oficjalnie czczona i publicznie czczona również przez władze państwowe jako królowa Polski, kiedy to poczynając od obrazu Matki Bożej Ostrobramskiej w tysiąc sześćset dwudziestym roku zaczęto czcić ten wizerunek również jako Matki Miłosierdzia i Królowej Korony Polskiej, później śluby jasnogórskie Jana Kazimierza w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym pierwszego kwietnia, kiedy to przed obrazem Matki Bożej Łaskawej we Lwowie, we Lwowie po raz pierwszy nuncjusz apostolski Pietro Vidoni wezwał Maryję jako królową Korony Polskiej, ogłosił, ogłosił w imieniu Kościoła uznanie tej, tego kultu jako królowej Korony Polskiej. U, oczywiście później w wiekach następnych ten kult nie zawsze był aktualny, nie zawsze był wykonywany w tak, można by rzec, w sposób wystarczający, zwłaszcza w okresie rozbiorowym, kiedy próbowano, zaborcy próbowali wymazać imię Polski z mapy, z mapy świata. Ten kult był prześladowany i to nie tylko przez schizmatycką Rosję, heretyckie Prusy, ale również przez Austrię, która pod wpływem józefinizmu chciała scentralizować i upaństwowić katolicyzm na wszystkich swoich ziemiach, a to oznaczało zniszczenie <clears throat> katolicyzmu wśród Polaków w tej specyficznej formie. Ale właśnie Kościół Święty nie pozwolił na to i święty Pius Dziesiąty zezwolił po raz pierwszy na kult, na włączenie wezwania Królowo Korony Polski na, na kult Maryi jako Królowej Korony Polski, przynajmniej wtedy jeszcze dla diecezji, archidiecezji lwowskiej i diecezji przemyskiej. W tych dwóch diecezjach jest to, ten, to święto jest świętem pierwszej klasy, w pozostałych drugiej klasy. I wreszcie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim na dwukrotne zapytania Episkopatu Polskiego zezwolił Ojciec Święty Pius jedenasty na obchodzenie z Święta Maryi Królowej Korony Polski. Był to rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, tak więc w całej Polsce od dziewięćdziesięciu lat obchodzimy to wielkie święto. Również Polska otrzymała jedyny w swoim rodzaju przywilej wzywania w litanii loretańskiej Maryi jako Królowej Polski. Żaden inny naród nie, nie otrzymał tego, tak wielkiego przywileju i musimy być za to wdzięczni Matce Bożej, że doprowadziła do takiej, do tak wiel- wielkiej łaski, do tak, takiego wielkiego daru, że, że jest to szczególne wezwanie również w litanii loretańskiej, która jest najważniejszą i najpiękniejszą litanią maryjną ze wszystkich, które, które istnieją w Kościele katolickim. To wezwanie Maryi jako Królowej Korony Polskiej powinno nam cały czas towarzyszyć, powinno, powinniśmy codziennie modlić się do Maryi jako do Królowej Polski, bo to nie jest przypadek, że ona sama sobie tego zażyczyła. To w dalekich Włoszech, w Neapolu ojciec Mancinelli, włoski jezuita, który, który znał wielu wybitnych polskich jezuitów, który znał również świętego Stanisława Kostkę, otrzymał objawienie Maryi, które, gdzie Maryja nazywała, kazała mu się nazywać królową, wniebowziętą królową Polski. Ojciec Mancinelli pielgrzymował później do Krakowa i tutaj w Kościele Mariackim otrzymał kolejne objawienie i między innymi pod tym wpływem papież zezwolił na, na kult Maryi jako królowej korony polskiej, więc jest to kult nie, bynajmniej nie subiektywny, nie, nie ograniczony do wyłącznie jednej ziemi, ale jest to kult, który, z którym zetknęliśmy się, który, który został uznany, który został, można powiedzieć, zapoczątkowany w dużej mierze również poza granicami Polski. Jest to więc najpierw <clears throat> przywilej, który wyprosiła nam Najświętsza Maria Panna i z tym przywilejem związana jest katolickość tej ziemi, która trwała, można by rzec, aż do niedawna, do lat sześćdziesiątych, kiedy Polska przez tysiące lat była, była krajem, który mimo swoich pewnych niewierności, pewnych licznych nawet niewierności, grzechów, jednak w swej masie jako kraj, jako naród zachowała świętą wiarę rzymskokatolicką. Dzisiaj, gdy Polska jest już niestety wyłącznie historycznie katolickim krajem, gdzie nikt nie traktuje Maryi jako królowej tego narodu w sposób poważny, a jak widzimy, coraz więcej podnosi się grzech i niewiara i najgorsze nawet rzeczy są głoszone w siedzibie Sejmu Polskiego, gdzie każde zboczenie, czy to intelektualne, czy seksualne, jest traktowane jako rzecz, jako rzecz godna pochwały, godna akceptacji, tolerancji, że w tych czasach musimy szczególnie prosić Maryję o łaskę głębokiego nawrócenia serc i umysłów, żebyśmy otrząsnęli się z tej głupoty, która Polską rządzi, z tej straszliwej nieobyczajności, która nie miała w sobie, nie miała sobie równych w przeszłości, bo jakkolwiek nieraz występek się panoszył, niewiara się panoszyła, to nigdy nie było tak, że rzeczy niepodobające się Panu Bogu, obrażające Pana Boga w sposób tak bezpośredni i straszny, żeby takie rzeczy były, były wystawiane na piedestał i żeby takie rzeczy traktowano jako rzecz szczególną, godną pochwały propagowania i zwalczania wszystkich tych, którzy, którzy sprzeciwiają się tej, tej straszliwej niemoralności, tej straszliwej niewierze. Te dwie rzeczy nam są potrzebne, zarówno świętość obyczajów, jak i czystość doktrynalna. I to jest właśnie łaska, którą Maryja może nam, nam wyprosić. Ona z jednej strony miała, nie miała w sobie nic z grzechu, ona nienawidziła każdego najmniejszego nawet grzechu jako występku przeciwko świętej woli Boga i dlatego jest nie tylko niepokalanie poczęta, ale jest bez najmniejszego nawet grzechu, ale nienawidziła ona wszelkiej herezji, każdego zła, każdego kłamstwa, które wypaczałoby, które wypaczało prawdę o jej Synu Jezusie Chrystusie, o prawdę, prawdę o Trójcy Przenajświętszej, o Kościele, Chrystusowym Kościele katolickim. Zatem ona może nam wyprosić te dwie, dwie wielkie rzeczy, i wierność wierze, i integralność obyczajów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalane Serce Maryi.
Módl się za nami.